Wake up when the sun comes down and the light falls on my head.
Hejka, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mam dla Was takiego open boxa, test na żywo, pierwsze wrażenie, taki miks tego wszystkiego, ponieważ przyszła do mnie paczuszka z kosmetykami z drogerii internetowej ezebra. No i doszłam do wniosku, że samo takie pokazywanie Wam tych kosmetyków będzie dość nudne. No i na żywo je przetestuję i zobaczymy, jaka będzie moja opinia na ich temat po tym pierwszym razie. Ta paczuszka przyszła do mnie wczoraj i tak mnie korciło, aby ją otworzyć, ale mówię sobie nie, nie, na wizji będzie ciekawiej. Mam nóż i nie zawaham się go użyć. <gasps> Folia bąbelkowa! Jak dziecko. Ale czad! Okej, no to paczuszka w środku wygląda tak. Za dużo tu pewnie nie widzicie, ja w sumie też, bo każda z tych rzeczy jest zapakowana w kolejną folię bąbelkową. Okej, ja już wszystko rozpakowałam. Jest tu właśnie kilka kosmetyków, przy których użyciu za chwilkę wykonam dla Was taki delikatny, dziewczęcy makijaż dla nastolatki na co dzień, ale najpierw chciałabym Wam pokazać rzecz, której do tego makijażu no, nie jestem w stanie użyć. I jest to zestaw lakierów z Essie. Ja zawsze chciałam przetestować te lakiery, a tutaj dostałam właśnie taki zestawik trzech lakierów z Summer Collection z dwa tysiące czternastego roku. Najbardziej mnie chyba ta zieleń kusi. Nie wiem, jakoś tak przemawia do mnie. Ponoć te lakiery się albo kocha, albo nienawidzi, bo jednym trzymają się tydzień, a innym jeden dzień. Zobaczymy, jak to będzie u mnie. Okej, to przechodzimy do makijażu. Jak widzicie, moja twarz nie jest na pewno ujednolicona. Ja mam dużo jakichś przebarwień, rumieńców, piegów i wszystkiego <laughs> takiego. E, dlatego też dzisiaj um, użyję kremu e, B B, ale żadnego sobie nie zamówiłam, ponieważ mam tego dość e, sporo, e, więc e, kremu B B użyję swojego, mm, ale za to zamówiłam sobie taką gąbeczkę do makijażu. Ona była dość tania, bo coś chyba kosztowała osiem złotych. No wiadomo, nie jest to oryginalny Beauty Blender, ale mam nadzieję, że też całkiem nieźle się u mnie sprawdzi, tylko muszę ją wyciągnąć. Jestem ciekawa, czy ona urośnie w wodzie. Pójdę to sprawdzę. Gąbeczka niestety nie urosła, znaczy niestety czy stety, jakoś mi to e, bez różnicy, mm, bo sama w sobie wydaje się e, całkiem fajna i zaraz e, nią nałożę właśnie ten mój e, krem B B. Wiem, że raczej e, krem B B, oj za dużo, oj coś za dużo tego <laughs> nałożyłam, Nie umiem się chyba tym posługiwać, tak wam powiem. Wiem, że krem B B raczej nakłada się palcami, <laughs> ale ja nie posiadam żadnego podkładu w stanie ciekłym. Mam tylko mineralny, no a mineralnego gąbeczką, nie no, w sumie można by spróbować, no ale jak już mam ten krem B B, no to wykorzystamy jego. Jest nim fajny masaż skóry. Jako że mam dość suche usta, znaczy takie, no nie do końca są suche, ale są takie nieprzyjemne, no to z paczuszki wygrzebałam E O S-a. To jest mój pierwszy E O S. Jajeczko, które znają wszyscy, wszyscy już E O S-a mają, oprócz mnie, <laughs> dlatego właśnie e, je zamówiłam i to jest ta taka e, najpopularniejsza e, wersja, czyli miętowa. Mm, ale ślicznie miętowo pachnie, e, dokładnie tak samo jak te e, miętowe błyszczyki z Bath and Body Works. No identyczny zapach, naprawdę. To jajeczko jest dość takie tłuste, mm, ale nie aż tak bardzo, żeby usta się błyszczały. Mm, w dodatku świetnie smakuje. Teraz mogłabym każdemu z Was dać całusa. Tak na dziewięćdziesiąt tysięcy subów, co wy na to? Kolejną rzeczą jest chyba dość dobrze znana na takim urodowo-kosmetycznym YouTubie paletka z Makeup Revolution Naked Chocolate. Um, I tu jest szesnaście cieni e, właśnie takich beżowo, e, czekoladowo-nudziakowych. Powiem Wam, że ja na ogół cieni nie używam, no bo w końcu mam tylko szesnaście lat, więc nie szalejmy tak z tym e, makijażem, ale jak już, to używam właśnie takich beżowych, e, nudziakowych, aby one się e, zbytnio nie wyróżniały. Mm, kto ma ochotę na tabliczkę białej czekolady? Tak ładnej paletki to ja jeszcze nie miałam. W sumie, czy ja miałam jakąś paletkę? Nie no, zakochałam się. Kiedy ślub? I nawet dali pędzelek, a ja sobie właśnie do cieni e, specjalnie pędzelek zamówiłam, ponieważ ja mam już taki dość... E, znaczy nie, no w sumie on jest całkiem spoko, ale jednak chciałam coś takiego nowego. I ten pędzelek kosztuje chyba dwa złote, e, więc to wiecie, e, prawie jak za darmo. Mm, I to jest taki y, zwykły, czarny. No i ja zdecydowanie wolę właśnie pędzelki te takie y, z włosiem, a nie y, z tą taką gąbeczką, e, więc cień nałożę tym pędzelkiem. To ja może w kąciku oka nałożę ten najjaśniejszy e, cień, czyli Smoothly. Powiem Wam, że jego w ogóle nie widać, tak sądzę. To jest taki um, idealny um, odcień e, powieki. Tylko coś mi się... O, ja chyba nie umiem cieni nakładać, bo coś mi się osypuje na rzęsy. Pobawię się w coś takiego jak blendowanie, bo czasem o tym niektóre youtuberki wspominają. Ja nie do końca wiem, co to znaczy, ale to jest takie e, mieszanie <laughs> cieni z tego, co się orientuję. E, więc e, teraz może wykorzystam cień o nazwie e, Milky. Hmm, hmm, hmm. Wygląda Raczej jak kawa z mlekiem niż jak czekolada Milka, <laughs> ale no zobaczymy. To ja i cienie to nie jest dobre połączenie, nie polecam. Nie polecam, jak się jak ja na tym nie znacie. Nie no, ogółem, <laughs> ogółem nie jest tak źle, jak sądziłam, że będzie, bo jak to się e, rozciera, to jeszcze od biedy jakoś wygląda. Tylko że... Mm, czy ja wiem? Bo to wygląda w sumie, jakby chyba ktoś mi oko podbił. <laughs> Ja i cienie do powiek to chyba nie jest zbytnio dobre połączenie. No bo ja cieniami do powiek malować się nie umiem. I wychodzi właśnie coś takiego, co mam obecnie na oczach, co wygląda, jakby mi ktoś przywalił pięścią. Ale paletkę zamówiłam z tego powodu, że doszłam do wniosku, iż może kiedyś się nauczę malować cieniami do powiek, e, może na studniówkę. <laughs> Także jeszcze trzy lata nauki przede mną i będę się zgłębiała w tajniki tej skomplikowanej wiedzy. Okej, to teraz przechodzimy do rzęs, więc tutaj mam nadzieję, że sobie poradzę. Zamówiłam sobie tusz do rzęs z Bourjois, ponieważ ja nigdy chyba nie miałam żadnej rzeczy z tej firmy. Um, z tego co pamiętam, tak, i mam jeszcze pomadkę, e, bo właśnie chciałam wypróbować, ale zacznijmy może od tuszu. E, to jest Volume Glamour e, Max Holidays, e, coś na wakacje. Aha, i to jest e, tusz wodoodporny, takie malutkie opakowanko, e, idealny właśnie na wakacje, żeby gdzieś tam do kosmetyczki włożyć e, i żeby nie zajmowało dużo miejsca. Ja bym powiedziała, że on jest taki delikatny. On tylko wydłuża, no i że tak ujmę, zaszaleć to wy sobie z nim um, nie zaszalejecie. Nie wiem, jak sobie malować dolne rzęsy taką szczoteczką. No wydaje mi się, że wyciągnęłam taki maksymalny efekt, jeżeli chodzi o ten tusz. E, no nie jest to jakiś taki hit, coś fantastycznego, ale też nie jest zły. No, wydłuża rzęsy ładnie, nie jest to też taki mega sztuczny efekt. Nie pogrubia, ale wydaje mi się, że delikatnie dodaje objętości. Natomiast dla mojej mamy zamówiłam rozświetlacz, rozświetlacz z Makeup Revolution, też dość sławny na blogach i na YouTubie. On wygląda w środku tak, takie słodkie serduszko. Taki widzę, że coś słabo chce wejść <laughs> na pędzel. Ojojoj, to cofam to, co przed chwilą powiedziałam. Ojojoj, to jednak on jest dobrze, oj, za dobrze napigmentowany. Tylko taki e, niewidzialny, że tak ujmę. Oj, włoski mi tutaj przeszkadzają. Ojojoj, hm, to będę chyba się tutaj aż za bardzo świecić, no, ale tutaj mam. <laughs> No nie wiem, bo na, na pędzlu wyglądało, jakby on w ogóle nie był nałożony, a tutaj teraz mam go za dużo. O, Jejciu, a sobie najechałam tutaj na policzek. No fantastycznie, Ola, fantastycznie. O Jezu, ale się tutaj świecę. <laughs> Ale moja mama lubi takie rzeczy, więc jej się spodoba. Ojejciu. <laughs> Słodko wyglądam. Okej, już ostatnia rzecz, ponieważ zostały nam tylko usta. Ja zamówiłam sobie pomadkę z Bourjois Rock Edition Velvet w kolorze Peach Club i to jest um, ta taka pomadeczka też sławna na YouTubie, która na ustach jest matowa. I ja sobie nałożę tą pomadkę pędzelkiem, ponieważ boję się, że e, zrobię sobie <laughs> jakąś krzywdę, jak to już było w przypadku rozświetlacza e, czy cieni do powiek. O, ładny. Taki letni. Ładnie pachnie. Okej, to by było na tyle. E, jak widać, makijaż jest, że tak ujmę, jak na moje szesnaście lat, no niezbyt na co dzień, ale gdzieś tam na dyskotekę czy na jakąś specjalną okazję myślę, że można zaszaleć. Dajcie mi znać w komentarzu, czy podobała Wam się ta forma filmiku, żeby właśnie na żywo te kosmetyki testować. Oj, ta szminka chyba podkreśla to, że ja nie mam idealnie białych zębów. <laughs> A to nieważne, będę kiedyś stomatologiem, to sobie wybielę. Okej, no to widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Um, ja się już z Wami pożegnam. Koniec tego gadania. Muszę gdzieś wyjść do ludzi na zewnątrz, a nie tylko nagrywam dla Was filmiki. Także widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i cześć!
And I, I'll keep dreaming of you.